Siemano widzowie. Patrzcie, co mam. Byłem w Dealzie po tą czekoladę. W końcu ją mam. Mi Feastables. Co ja... <coughs> Czekoladę od mister Beasta, tą, no, tą nowszą. I dzisiaj ją sobie przetestujemy. Jak ja na to patrzę, poczekajcie, ja muszę sobie tego zdjęcia zrobić. Jestem ciekaw, jak to będzie smakować. Ale czuję, że będzie... <laughs> Tego zdjęcia muszę zrobić, żeby się... W ogóle ona była taka ciemniejsza na innych filmach. Ona była taka ciemniejsza, wam powiem. Żeby się na to piękno napatrzeć. Dobra, testujemy. Zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. Po więcej teściorów. Wiem, że to in-, i tak inaczej jest. Się... O! Ty, to taka mała! A nie, tam jest jeszcze. A to ten kawałek. Ale wygląda nie jakoś źle. Ale po... to nie jest gorzka, więc spokojnie. Tyle mam teraz. No teraz. To chowamy. Czuję, że mi to może zasmakować bardzo. A to wywala. Mamy tutaj ten piękny mister Beast. A Feastables. Ty, kurde, nie reagujcie na to. Jak wygląda ta czekolada? Od środka pachnie mega fajnie. Boję się. Czy piętnaście złotych w Dealz. piętnaście. Dobra. Go. Sorry za mlaskanie. Czekaj. Nie czuję jakoś bardzo smaku. No i pan, więcej smaku. Okej. Dużo smaku jakoś to nie ma. Dajcie lajka, jeśli jedliście jakąś czekoladę mister Beasta. No nie jest zła.
Ale m- mogę sobie kupić taką w Żabce za siedem złotych. Ona nie będzie jakoś się bardzo różnić. Jeśli... Ja lubię mister Beasta, tylko ta czekolada nie jest jakaś... Kurde, ale zajebiste, nie. Ja idę następną, nara. Kończymy odcinek. Tylko taka, no wiecie, no. Bo słodka jest. To czekolada. Dam osiem na dziesięć, siedem i pół. No nie jest jakieś wielkie zaskoczenie, ale... No nieźle, no. Nie powiem, że jest jakieś... Tak jak pół minuty temu wam pokazywałam.